Witam wszystkich zainteresowanych mechaniką kwantową, zarówno panie, jak i panów, zarówno boginie, jak i bogów. Dzisiejszym tematem mojej pogadanki będzie głów-, obiecany główny bohater, czyli proton. Otóż, moi drodzy, na moją wyraźną prośbę otrzymałem informację od mojego, mojej totalnej jaźni, jak funkcjonuje proton. I na początku należałoby określić, czym proton na pewno nie jest. Otóż zapewne większość z Was ze szkoły podstawowej, potem pewnie ze szkoły średniej, a niektórzy może nawet i na studiach, wynieśli sfalsyfikowany obraz protonu, zupełnie odbiegający od prawdy. Proton na pewno nie jest swoistego rodzaju stalową kulką. Jeśli w Waszych wyobrażeniach moglibyście sobie wyobrazić, że jest to coś, co można, co mog-, co mogłoby przypominać w najlepszym przypadku pomarańcze, czyli miałoby fakturę na zewnątrz nieco pomarszczoną, również nie jest właściwym obrazem. Jeśli komukolwiek przyszło do głowy, że proton mógłby wyglądać, oczywiście pomijając fakt, że nie jest to właściwy kształt jajko, czyli wewnątrz miękki, w środku jeszcze bardziej miękki, a na zewnątrz pokryty skorupką, ten obraz również jest nieco całkowicie nieprawdziwy. Jeśli w ogóle mieliście wyobrażenia na temat tego, że proton jest swoistego rodzaju jakąkolwiek sferą albo jakąkolwiek kulą wypełnioną o bardzo regularnych kształtach, to niniejszym ogłaszam, że ten obraz jest całkowicie fałszywy, więc wykasujcie go kompletnie. Tak proton nie wygląda. Proton nie jest żadną kulą. Nie jest żadną kulą, powtarzam to z pełną, z pełnym przekonaniem i z pełną determinacją. Czym zatem proton jest, skoro nie jest kulą? W związku z powyższym czym zatem jest? Bo gdyby był kulą, to musielibyśmy założyć, że jest to struktura całkowicie jednorodna i, i, i nie podlegająca jakiejkolwiek kwantyfikacji, nie dająca się podzielić na żadne cząstki mniejsze. A tak zdecydowanie nie jest, o czym mówiono już w latach sześćdziesiątych, a konkretnie w sześćdziesiątym czwartym roku. Dwa nazwiska, Gell-Mann i Zweig, to są dwa nazwiska, które tak naprawdę, za którymi to stoi odkrycie albo analiza, z której to wynika, że proton nie posiada struktury jednorodnej, proton zbudowany jest z cząstek jeszcze mniejszych. Dzisiaj już wiemy, że tymi cząstkami są kwarki. A ponieważ tematem przewodnim jest proton, nie będziemy zajmować, nie będę zajmował się neutronem, bo jest to bliźniacza jednostka złożona, jakoby twierdzi nauka, z nieco innych kwarków. Skupię się tylko dzisiaj na protonie, a skoro mówi mowa o protonie, to proton składa się z trzech jednostek, dwóch kwarków górnych i jednego kwarka dolnego. Jest ich ponoć sześć. W mojej ocenie nie jest to prawdą, ale ten temat być może kiedyś w jakiejkolwiek innej dys- dyskusji albo audycji poruszę. Ale przyjmijmy dzisiejszy status quo współczesnej nauki. W zasadzie materia składa się, cała ta materia, którą obserwujecie obserwuję moimi ubogimi zmysłami w samoograniczającym się hologramie rzeczywistości na czterowymiarowej czasoprzestrzeni. Otóż reasumując, współczesny świat nauki twierdzi, że cząstek elementarnych i quasi-elementarnych są już dzisiaj w zasadzie miliony, co nie jest absolutnie prawdą, z czym totalnie się nie zgadzam, ale reasumując, jak gdyby chcąc zamknąć cały ten stan wiedzy na temat tego, czym, z czego tak naprawdę e, świat obserwowany naszymi zmysłami się składa. Otóż jest tych cząstek raptem siedem, czyli mamy sześć kwarków, górny, dolny, lewy, prawy, nadobny, jakiś tam jeszcze szósty, plus elektron, który na dzień dzisiejszy, jakoby twierdzi nauka, jest niepodzielny. Trzymajmy się tej wersji, nie będziemy tego rozwijać. Mamy siedem, siedem cząstek podstawowych. Skoro proton zbudowany jest z trzech, w zasadzie z dwóch rodzajów, czyli dwóch górnych, jednego dolnego, to oznacza, że te kwarki w stosunku do siebie się przemieszczają. Nim jednak dojdę do opisu sposobu przemieszczania się i z czego wynika idea przemieszczania się trzech kwarków, na początku trzeba by było Wam opisać, gdzie tkwi geneza wykrycia i odkrycia kwarków. Otóż okazało się, kiedy zaczęto bombardować proton elektronami i poziom energetyczny tych protonów, a mówiąc wprost, prędkość, z jaką zderzały się owe protony z protonem, była wysoka, to proton zachowywał się jako bardzo jednorodna struktura, czyli tak jak w rozumowaniu tym pierwotnym, którego, o który proszę, abyście wymazali z pamięci, proton zachowywał się jak idealnie sprężysta kula, nazwijmy to stalowa, odbijająca od siebie elektrony w dokładnie przewidzianych kierunkach. Natomiast kiedy zredukowano prędkość elektronów, które zderzały się z protonem, okazało się, że w zależności od nie wiadomo jakich czynników te prędkości po odbiciu były różne, to po pierwsze, a poza tym kierunek odbicia był niezgodny z założeniami matematyki klasycznej. W związku z powyższym założono, albo i słusznie wyciągnięto wniosek, że proton nie jest jednorodną strukturą, składa się z mniejszych cząstek, których to odbicie elektronów weryfikuje albo skutkiem czego jest właśnie zmiana położenia kwarków wobec siebie. Tutaj ciekawa historia związana jest, skąd pochodzi nazwa kwark. Otóż Gell-Mann gdzieś w jakiejś sztuce, czy gdzieś usłyszał na rynku, tego już nie pamiętam, powiedział, usłyszał takie sformułowanie Drei Mark für Muste Quark, czyli trzy marki za wspaniały ser. I z właśnie tego określenia kwark powstało nam, do dzisiaj mamy nazewnictwo określających te najmniejsze cząstki.
Otóż w tym momencie należałoby określić, czym tak naprawdę jest kwark. I tu jest opis według Johna Veto. Świat nauki nie wchodzi w, tak głęboko w strukturę kwarku. Świat nauki twierdzi, że kwark również jest prawdopodobnie jakąś tam swoistego rodzaju kulką poruszającą się po jakiejś przestrzeni. Otóż, moi drodzy, kwark nie jest niczym innym jak tylko zaburzeniem na przestrzeniach Plancka. Zaburzenie, kiedy mówię o zaburzeniach, to mam na myśli zmianę konkretnych spinów. Pozwoliłem sobie wykonać dość proste, prymitywne w mojej ocenie schematy, które zamieszczam tutaj w filmie, a które pozwolą Wam lepiej zrozumieć, jak funkcjonuje i jak, w jaki sposób poruszają się kwarki w stosunku do siebie. Tytuł jest dość zaczepny, bardzo zaczepny, Płaski proton. Otóż yy, pozwolę sobie, albo postaram się w najbardziej możliwy, przyswajalny i prosty sposób Wam wyjaśnić, na czym polega owa idea płaskiego protonu. Otóż skoro protony poruszają się wobec siebie, tworzą zawsze, w stosunku do siebie tworzą zawsze wyidealizowaną jakąś przestrzeń płaską. Ci z Was, którzy grają w tenisa, doskonale wiedzą, że, że w zależności od kąta padania piłki, albo inaczej mówiąc wprost, ułożenia rakiety w stosunku do trajektorii lotu piłki, można uzyskać zmienny kąt odbicia, jak również prędkość piłki oraz także dokonać zmiany rotacji jej, co powoduje, że trajektoria ulega zmianie. Trajektoria jest nieintuicyjna. I otóż te trzy kwarki poruszające się w stosunku do siebie również zmieniają swoje położenia, zmieniając swoje położenie zachowują się jak swoistego rodzaju powierzchnia rakiety, od której odbijane są elektrony. Dlatego też te odbicia są tak różne, zarówno co do prędkości, jak i nieoczywistej trajektorii po odbiciu. Na schemacie, teraz nieważne którym, bo ja tak naprawdę zamierzam te schematy puścić tam sukcesywnie jeden po drugim, także proszę przyglądnijcie się, zwróćcie uwagę na opisie. Ja będę mówił ogólnikami w tej chwili, ale tak naprawdę odniesienie znajdziecie do wszystkich tych trzech czy tam czterech schematów, które zamieściłem. Otóż w czasie Plancka, w momencie kiedy zamrozimy obraz do czasu Plancka, czyli pięć i cztery dziesiąte razy dziesięć do minus czterdziestej czwartej sekundy, to ta forma energetyczna zaburzeń po przestrzeniach Plancka posiada niemalże, powiedzmy, prawie idealny punkt. Oczywiście ten punkt nie będzie jedną częścią Plancka, będzie składał się z kilkuset albo nawet setek milionów przestrzeni Plancka zaburzonych. Co to, zaburze-, co to znaczy zaburzenie? Zaburzenie w mojej ocenie to, to jest nic innego, jak tylko zmiana spinu w stosunku do staty-, statystycznego stanu spinowskiego w danym obszarze czasoprzestrzennym.
Wiem, że to sformułowanie może być trudne do, do zrozumienia, ale nie potrafię w bardziej prosty sposób tego określić. Po dobrym porównaniem może być albo flauta. Wyobraźcie sobie flautę na jeziorze, czyli statystyczny poziom powierzchni wody jest określony. W momencie, kiedy wrzucimy do niego kamień, w tym momencie dochodzi do zaburzenia. Dochodzi do zaburzenia przestrzennego, w tym, a w rozumowieniu flauty do zaburzenia płaskości tafli wody. Tak samo jest na przestrzeniach Plancka. Następuje zaburzenie spinowości pla, przestrzeni Plancka, przepraszam, przestrzeni Plancka w danej, w danej czasoprzestrzeni. W związku z powyższym to zaburzenie jest niczym innym, co my obserwujemy albo odnotowujemy w badaniach laboratoryjnych jako swoistego rodzaju forma energetyczna. I nie istnieje żadna inna, inna ekstra forma energetyczna, jak tylko zaburzenie przestrzeni Plancka. O czym mowa była w poprzednim, w przedpoprzednim, przepraszam, odcinku. I otóż te powierzchnie poruszają się, to znaczy trajektorie ruchów albo trajektorie możliwych zaburzeń przestrzeni Plancka są w obszarze mojego rozumowania jak czworościan, czyli ostrosłup foremny. Czyli jest to figura składająca się z czterech ścian i z czterech rogów. To oznacza, że zawsze istnieje jeden potencjalny, nazwijmy to róg, gdzie słowo róg jest zupełnie nieuzasadnione, jest to uproszczenie, ale trzymajmy się tego sformułowania, tego ostrosłupa. Proszę, przyglądajcie się cały czas do na schematu. Możliwość zaburzenia i poruszania się według określonych kierunków powoduje określony spin dla danego protonu. Dla uproszczenia znajdziecie tam strzałki pokazujące kierunek przemieszczania się zaburzeń po przestrzeniach Plancka. Czerwona strzałka bodajże, jeśli dobrze pamiętam, określała południowy, a niebieska północny spin, ale to jak gdyby nie ma znaczenia, to określa, że są dwa rodzaje spinów w protonie. Tak? Skąd wiemy, że, są, że istnieją dwa rodzaje spinów w protonie? No oczywiście wiemy to ze zjawiska splątania. Przypuszczam, zakładam albo niemal jestem pewien, że również tutaj następuje zjawisko splątania pomiędzy zaburzeniami przestrzenia, na przestrzeniach Plancka. Kiedy mówię o kwarkach, to tak naprawdę te dwa zjawiska, dwa różne zjawiska, czyli kwarki dolne i górne, są niczym innym jak swoistego rodzaju splątaniem, splątaniem zaburzeń czasoprzestrzennych po przestrzeniach Plancka. Masło maślane, ale niestety to jest jedyna forma, w jakiej jestem w stanie Wam to opisać.
Mamy już w mojej ocenie w miarę ugruntowany obraz, jak wygląda proton. Okazuje się, że nie tylko ostrosłup, który jest, opisuje dane sposób położenia, poruszania się kwarków po jakiejś tam przestrzeni, to również ta przestrzeń podlega obrotom. Na jednym z diagramów znajdziecie dwa, w zasadzie to jest obraz, tak nam się może wydawać, że to są dwa ostrosłupy przenikające się, ale tak de facto to są dwa obrazy z różnych czasów po przeciwstawnych kierunkach położenia dwóch ostrosłupów. Także jeszcze raz proszę, żebyście przyglądali się temu diagramowi, bo na tym diagramie tak naprawdę więcej zrozumiecie. Jeden rysunek, jak ktoś mądry powiedział, warty milion słów albo tysiąca słów. Natomiast tutaj dzisiaj musicie się niestety wysilić i troszkę poruszyć wyobraźnię. Mam nadzieję, że ta wyobraźnia zostanie nieco ugruntowana w momencie, kiedy, kiedy będziecie mieli okazję zwrócić uwagę na załączone diagramy. I otóż w czwartym diagramie przedstawiam Wam rzeczywisty wygląd zaburzeń kwarkowych na przestrzeni, tam gdzie macie takie mazaje, tam gdzie są na niebiesko i na żółto. Otóż te zaburzenia czasoprzestrzenne po przestrzeniach Plancka oczywiście nie przedstawiają się w żadnej formie regularnej. Nie są czyste, proste kreski. Te, te zaburzenia mają charakter bardzo spontaniczny. Niemniej jednak określone są do pewnych obszarów, dyskretnych obszarów, w których te zaburzenia mogą nastąpić. Na jednym obrazie macie, tak jak wspomniałem, przedstawiony diagram w czasie rzeczywistym plankowym. Natomiast te zaburzenia, które mają charakter bardziej nieskoordynowany, są zaburzeniami przedstawionymi w dłuższym okresie czasu albo, mówiąc wprost, w miliono, milionowych wartościach czasów Plancka. No i moi drodzy, w temacie opisu poruszania się, przemieszczania zaburzeń po przestrzeniach Plancka zwanych dla nas albo obserwowanych, opisanych jako kwarki, to by było w tym opisie takim generalnym z mojej strony wszystko. Natomiast umyka naukowcom, przynajmniej ja nie zaobserwowałem takiej dyskusji, umyka bardzo istotny fakt. Jak to jest? To jest pytanie, które postawiłem sobie. Jak to jest, że w zależności od prędkości protonów, które bombard- elektronów, przepraszam, które bombardowały protony, im, mówiąc wprost, następuje ciekawa korelacja, cholernie istotna, na którą należy zwrócić uwagę. I teraz dołożę wszelkich starań, żeby dla Was było to jasne i zrozumiałe. Otóż proton zachowuje się tak, jakby wiedział, z jaką prędkością będzie atakowany. Mówiąc wprost, jaką prędkością będą się poruszały w stosunku do niego elektrony. Im wyższa prędkość poruszania się, tym rotacja albo prędkość obrotu przez zaburzeń przestrzeni Plancka zwanych dla nas kwarkami jest wyższa.
Dlatego też proton zachowuje się jak doskonale, ciało doskonale elastyczne. Natomiast kiedy prędkość uderzania, uderzania prędkości elektronów spadają, tym elastyczność protonu spada, czyli tak jakby przestrzenie Plancka, zaburzenie przestrzeni Plancka, zwanych dla nas kwarkami, poruszających się wokół wyimaginowanej osi obrotu, którą znajdziecie na, na diagramie, była mniejsza. Skąd proton do cholery jasnej wie, z jaką prędkością będzie atakowany? To jest bardzo kluczowe, istotne pytanie. Proton zachowuje się jak inteligentna maszyna. Taką tezę można byłoby postawić. Oczywiście nie zakładam, że proton obdarzony jest świadomością, a mówiąc wprost, jestem przekonany, że takiej świadomości nie, nie ma. W związku z powyższym pozostaje pytanie, jaki mechanizm powoduje, że proton wie o prędkości podążających w jego kierunku elektronach? Odpowiedź ta jest oczywista, jest i prosta. Proton i elektron jest w tym samym układzie mechanicznym, w tym samym systemie. Co to oznacza? To jest potwierdzenie, jeszcze jedno z wielu potwierdzeń, że wszystko jest jednością. I teraz, żeby było dla Was to bardziej zrozumiałe. Nie wiem, czy jako dziecko, ale na pewno mieliście okazję obserwować maszynę do szycia. Niezależnie od prędkości obrotu głowicy napędowej, igła zawsze trafia w otwór. I prędkość posuwu materiału jest zawsze skorelowana albo doskonale zsynchronizowana z prędkością obrotu głowicy, czytaj prędkością wejścia igły. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mechanizm napędowy całego układu jest jeden. Jeden spójny mechanizm układu napędowego. I tak samo działa mechanika kwantowa. Istnieje jeden mechanizm, który nadaje informacyjnie poprzez zjawisko splątania po określonych przestrzeniach, dzisiaj już wiemy, albo przynajmniej zostało to określone, trzymajmy się tego sformułowania status quo, po, po polu Higgsa na, następuje przekaz informacji, gdzie, w jakim obszarze ma dojść i konkretnie jakie zaburzenie i jaka reakcja ma nastąpić. Czyli w momencie, kiedy świadomość, i teraz już mówię otwartym tekstem, kiedy świadomość decyduje się, że będę w tej chwili bombardował proton elektronami o niskiej energii, w związku z powyższym nie ma potrzeby, żeby zaburzenia na przestrzeniach Plancka, zwanej dla nas kwarkami, zachowywały się, poruszały się w dużej prędkości, nazwijmy to dla uproszczenia zupełnie nieuzasadnionej, obrotowej. W związku z powyższym wtedy nieprzewidywalność odbicia jest całkowicie ino-, oczywista. Natomiast w momencie, kiedy spodziewam się dużego ataku, zachowuje się jak szybko obrotowa tarcza i wtedy proton staje się doskonale sprężysty. Macie jeszcze jeden dowód wprost co do dwóch faktów. Pierwszy, najważniejszy fakt, że źródło, źródło centralne zarządzające z poziomu informacyjnego jest jedno. To jest pierwszy fakt.
I drugi istotny, najistotniejszy fakt to jest taki, że mamy do czynienia z zjawiskiem holograficzności. Ta rzeczywistość czterowymiarowa jest tylko hologramem. Świadomość kreuje sobie na przestrzeniach, oczywiście Plancka, określone zjawiska. Nie ma innych przestrzeni. Jest tylko jedna, jest tylko jedna, jedyna, powielana w n-krotności przestrzeń Plancka. Czyli nawet przestrzeń się okazuje jest tutaj całkowitą iluzją. Przestrzeń i czas jest iluzją. Mówiąc wprost jeszcze raz, prostym językiem otwartym. Czasoprzestrzeń jest iluzją. Jest iluzją świata zewnętrznego, wykreowaną na bazie informacji źródłowej. Tą bazą informacji źródłowej jest świadomość, jaźń. Koniec, kropka w tym temacie. Pozostawiam Was oczywiście z tymi kwestiami do przemyśleń. Ja myślę, że burza mózgów powinna się gdzieś tam w Was, wewnątrz Waszej świadomości z poziomu tego czterowymiarowego doświadczenia powinna nastąpić. Ja oczywiście serdecznie bardzo dziękuję za wynagrodzenie, które mi złożyliście. Oczywiście oczekuję dalej wynagrodzenia, to się nic nie zmieni. Poniżej w filmie znajdziecie link, do które, którego przeglądnięcia Was serdecznie zapraszam. Okazuje się, że trzydzieści procent, niemal trzydzieści procent z Was uznało, że moja praca wymaga wynagrodzenia, za co Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście pozostałych serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w, w systemie wynagradzającym. I cóż, moi drodzy, w momencie, kiedy pyknie, mówiąc kolokwialnie, tysiąc odsłon załącznika, który zamieszczam poniżej, następny film, w następnym filmie do, zamierzam Wam poopowiadać albo opowiedzieć wprost, jak zarządzana jest informacja z poziomu źródła, jakie reguły, albo w zasadzie tak powinienem powiedzieć, jakie dokładnie reguły regulują systemem informacyjnym. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, pełnego dobrostanu, John Veto się kłania.